siedemnasta edycja naszego turnieju. W dobie pandemii udało nam się zorganizować już go drugi raz. Stąd też mniejsza ilość zespołów. Zazwyczaj gościliśmy większą ilość drużyn. Były zespoły no, praktycznie z całej Polski, bo tutaj województwo opolskie, śląskie, wielkopolskie, mazowieckie miało swoich reprezentantów, Małopolska oczywiście. Także tutaj rywalizacja była dość, dość mocna. Były dwie kategorie, to był rocznik dwa dziesięć i młodsi, czyli chłopcy z piątych klas szkoły podstawowej i rocznik dwa osiem i młodsi, czyli siódme klasy.
Rywalizujemy na dwóch halach największych w powiecie chrzanowskiej, czyli w, w hali sportowej w Chrzanowie i w hali sportowej w Libiążu. W Libiążu w tym roku rywalizowali młodsi adepci handbalu, rocznik dwa tysiące dziesięć i młodsi. Jeżeli chodzi o grupy pemosowskie, to prowadził pan Michał Gacek i pan Dawid Skoczylas. Natomiast w Chrzanowie rywalizował rocznik dwa tysiące osiem, czyli to jest młodszy rocznik Młodzika. No i tutaj tą, ten zespół prowadził pan Leszek Wójcik.
System rozgrywek był ułożony w ten sposób, były dwie grupy po, po cztery zespoły, tam była gra każdy z każdym. Pierwsze dwa zespoły awansowały jakby do półfinału i właśnie w sobotę były mecze półfinałowe i o miejsca. Każdy zespół zagrał tyle samo minut po prostu, nikt nie zagrał mniej. O to chodzi, żeby tutaj właśnie było dużo grania, to jest turniej towarzyski, zespoły tu przyjeżdżają, żeby przygotować się do jakichś tam swoich rozgrywek, no i też rywalizować na poziomie takim ogólnopolskim.
Młodszy rocznik rozgrywał swoje mecze na hali w Libiążu, ponieważ tutaj starsza kategoria rozgrywała mecze w Chrzanowie. W turnieju uczestniczyło osiem drużyn, przyjechały również zespoły z Polski, z naszego rejonu również. Przyjechały zespoły z Obornik Wielkopolskich, przyjechał zespół z Zawadzkich, Grodkowa, zespół z Chorzowa, z Pemosu wystąpiły trzy zespoły, jeden poza konkurencją, tutaj niestety się Przemyśl w, ostatniej, w ostatnim tygodniu wypisał, dlatego tutaj awaryjnie zrobiliśmy poza konkurencją, także troszkę tych chłopaków też od nas było. Turniej zwy, zwyciężył Zryw Chorzów, bardzo fajny zespół, wyrównany. Drugie miejsce E S P R Zawadzkie, trzecie zespół z Grodkowa, niestety P M O S jeden Chrzanów. Najgorsze miejsce dla sportowca, czwarte, ale chłopcy bardzo dzielnie walczyli, niewiele brakło, aby, aby medal zawisł na ich szyi. Chłopcy naprawdę się starali, tutaj dali się wszystko, już w ostatnim meczu kolana poobijane, ale dali radę.
W kategorii starszej w półfinałach tutaj grał najpierw Kusy Kraków, grał z, z Obornikami Wielkopolskimi. Tam był dość mecz wyrównany, wygrały ten mecz Oborniki Wielkopolskie. No drugi półfinał to gospodarze P M O S Chrzanów z Wisłą Płock. Tutaj też no, Wisła Płock była bezkonkurencyjna. No i no, Chrzanów musiał, musiał uznać wyższość tego zespołu.
Z Chrzanowem się znamy już bardzo długo, znamy się z Obornikami, znamy się z Krakowem. Tak więc cztery zespoły, które na pewno w przyszłym roku gdzieś będą stanowić o sile sile, sile piłki ręcznej w kraju. Zaczęliśmy dobrze turniej od wygranej z Krakowem i po kolei z każdym przeciwnikiem wygrywaliśmy. No ale chłopacy zasłużyli na to, ciężko pracują. Cały czas gdzieś tam brakowało w finałach, żeby wygrywać, dzisiaj się udało.
Finał, no myślę, że no bardzo, bardzo zasłużone wyniki, bardzo sprawiedliwie wszystko się odbyło. Ja też tak tutaj sugerowałem przed turniejem, że wskazywałem faworytów, że właśnie Płock i Oborniki. No, jeżeli nam udawa, udałoby się zająć to miejsce medalowe, byłby to sukces, no udało się po takim emocjonującym meczu z naszym odwiecznym rywalem Kusy Kraków udało się wygrać trzema bramkami. No jesteśmy zadowoleni bardzo. Natomiast w finale tutaj też był mecz dość zacięty, no ale Płock okazał się zespołem najlepszym.
Muszę pochwalić Oborniki, na pewno tutaj wyszkolenie techniczne, bardzo szybką piłką grają i tylko na plus, oby tak dalej. Miejmy nadzieję, że będziemy zawsze w finałach się spotykać. Chcemy w przyszłym roku ugrać medal Mistrzostw Polski, ale to wiadomo, to jest bardzo długa droga, małymi kroczkami do celu. Jeżeli tak otworzyliśmy rok, mam nadzieję, że tak się też skończy.
Jak co roku głównym organizatorem turnieju no, P M O S Chrzanów, też S P jeden Chrzanów, szkoła podstawowa tutaj z jedynki.
Nie obyłoby się bez pomocy samorządu. Tradycyjnie wspiera nas powiat chrzanowski i gmina Chrzanów. No w tym roku jeszcze dołączyło do nas parę firm, firma Meritum, firma Unimetal Recycling, sklep Szczypiornisty, zakład fryzjerski Dudek i Dan Cake.
Wisła!